Hej ludziska, z tej strony Basker, a to jest Gwint, nowa wiedźmińska karcianka. Dostałem klucz beta w sumie dosyć późno, bo późno zareagowałem na nią, no ale jest i nagrywam dopiero teraz, w sumie dostałem ją już jakieś 3 dni temu, ale no nie miałem czasu wtedy na granie. Dobra, zaloguj się. Trwa logowanie. Jak oceniam grę przez te parę gier? Jest trudna, to na początku powiem, że jest trudna. Ma zupełnie inne mechaniki niż w Hearthstone'ie i nie jestem pewien, czy kamerka jest dobrze <laughs> ustawiona, czy niczego nie będzie zasłaniać, może tak. Jak coś to na wizji, przygotowany youtuber, hashtag, no nie? No ale nie wiem, czy czegoś nie będzie zasłaniać, no właśnie. Jest trudniejsza, znaczy czy trudniejsza, czy ja wiem. Teoretycznie w Hearthstone'ie trzeba się jakoś fajnie wymieniać, żeby mieć value. A tutaj za to, jakby to powiedzieć, w Hearthstone'ie możesz mieć, no... Dobierasz cały deck, prawda, praktycznie, no nie? No chyba że grasz agrodekiem i niszczysz gościa w czwartej turze. No ale zazwyczaj tak jest. A tutaj właśnie dobierasz zazwyczaj te, powiedzmy, maksymalnie z 15 kart. No chyba że mamy duży draw w deku. No, jakie mam deki? Deki mam na razie podstawowe, tylko jedną beczkę otworzyłem, bo mi kazali, bo dostałem za wejście w sklep i tyle. Resztę sobie zostawiłem, otworzymy sobie na sam koniec, więc nie wychodź, jak jesteś ciekaw, co dostanę. Zagramy sobie potyczkę. Mam tutaj podstawowe i jedną stworzoną, w sumie też podstawową, bo nic tam nie dodawałem. Kim bym sobie chciał zagrać? Karty potworów, talia potworów. No, nie powiem, żebym miał szczęście, żeby na przykład krowa mi wypadła, a żeby bies mi został. No, to nie jest zbyt fajne. No, i mi zostaje na przykład krowa na polu walki. No to do nich nie mam szczęścia. Może na start talię Królestw Północy. Dobra, lecimy. A no, ten wstęp trwał 2 minuty. No to było dosyć długie, no ale no co. Jasny gwint, jak to się mówi. Lecimy z tą grą. Szukamy przeciwnika, znaleźliśmy przeciwnika, może nawet coś wygramy. Naprawdę, jak rozegrałem tu już powiedzmy, tak teraz strzelam.
Naprzód!
No dobra.
Do boju!
Się przedstawili ładnie. Nie wiem, czy nie za głośno teraz. Muzyka na początku była taka dosyć cicha, a teraz jak mi wywalił tutaj wszystko... No, panie, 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 coś tu się jeszcze dzieje. Co chcemy sobie zostawić? O, tak dokładnie to nie wiem. Coś... Czy mi się podwójne kliknięcie włączyło? Nie mam pojęcia, co się stało. Jaskółkę sobie wywalimy, myślę. Medyk polowy, ok. Mamy jakąś złotą kartę, nie mamy, to sobie wywalimy tą wieżyczkę. Zwiększ siłę jednostki. Czy coś jeszcze? Czyste niebo. Nie wiem, na kogo ja gram. To jest problem, że nie można teraz spojrzeć. No ale tak czyste niebo wyrzucę. Może nie gram na potwory, może. Nie, nie gram na potwory. Chociaż tego deku praktycznie wcale nie znam. O, moja tura. Rzućmy sobie konika. Wygrywamy w pierwszej, to jest pytanie.
Czy wygrywamy w pierwszej? A wygrywajmy w pierwszej. O ile mi się uda, w sumie tak nie przeliczyłem sobie.
Jeśli trzeba, to pomogę.
Co to jest? Dobierz karty w liczbie 2, odrzuć karty w liczbie 2. Ludzie tu już karty jakieś mają. Kurde. A ja początkowymi, więc raczej nie wróżę sobie wygranych, że tak powiem. No, nie wróżę i to bardzo. Co ja tu mam? Mogę pożogę sobie spalić własną kartę. Co bym nie chciał? Mogę sobie balistą strzelić, ale chyba bym chciał sobie zostawić balistę na później.
Nareszcie!
Wyrzucamy, żeby może się wysypał z dużej ilości kart. W sumie jak mógłby się wysypać. No właśnie, mam takie trochę 2 na 10 rozdaję te dwie nobilitacje. Tak nie za bardzo. Co to jest? Zmniejsz o 1 siłę każdej nowej jednostki na polu bitwy. Poza złotymi. Okej, czy coś go może zabić? Zmniejsz siłę jednostki rywala innej niż złota o 1. Dobra, to jest brązowa. Ale czy ja chcę na pewno to grać? Żeby po prostu tą ubić? Musiałbym stracić dwie karty. Tą i w sumie i tą. No dobra, spróbuję.
Moje badania są ważniejsze niż co?
Gramy...
Nie boję się!
Co tu się stało? Co się właśnie w tej chwili stało? Nie wiem. Wyjaśni mi to ktoś? Chyba nie bardzo. I co jest właśnie niefajne w tej grze? W tej... No tak, w sumie w tej grze. Pierwsze zwycięstwo. Nie wygrałem chyba właśnie to, co chciałem zacząć na samym początku, ale te odgłosy mi przerwały <laughs> w mojej głowie. Zagrałem 15 gier i wygrałem może z 5. Okej, widocznie chciał coś zrobić i mu kombo nie wyszło. No, pogratulujemy oponentowi, bo spoko. Niech ma. Fajne jest to gratulowanie oponenta, bo ktoś może przegrać. Jej, jest to złota. Patrzcie, nie pogratulował nawet, no nie? Co za... Ech, ech, ech. Ale raczej nie poczekał sobie na swoją kolej. <laughs> No dobra, czy na kolej, na nagrody, bo poddał się, bo coś mu nie poszło może. Nie wiem, czemu on się poddał. <laughs> Dobra, lecimy sobie teraz następną talią, teraz talia potworów. Na czym polega talia potworów? Znaczy moja, bo nie wiem, jakie są jeszcze karty. Nie przeglądałem ich tutaj, ale na pewno sobie przejrzę, jak będę otwierał beczki. Już widzę, że możemy 5 beczek otworzyć.
Zginiesz, robaku.
O, spoko.
Estet es krasa.
Okej. Działa to tak. Halo, moje karty. Co my tu mamy? Grom, trzaskający mróz. Zmniejszył jednostki inne niż złota o 6. To sobie wywalimy na razie.
Wojownik Dzikiego Gonu. Odporny na mróz, to może sobie to jednak zostawić. Nerwuje mnie to, o, na pewno to sobie wyrzucimy. Mglak, jeden tylko mam nadzieję. Znaczy mglak teraz nam się nie przyda. Ej, coś mi się psuje tutaj. Nie wiem przez co. Pożoga, spoko. Moja tura, tak? Moja tura. Dobra, więc jak to działa? Zmniejsz jednostki. Okej. Jeździec Dzikiego Gonu na sam start. Tylko dwóch mam w talii, mogę mieć trzech, no ale nie mam kart, tak jak już mówiłem. To jest podstawowa talia. On pewnie zaraz mi wyjedzie z jakimiś złotymi, bo tu nie ma legend, będę się mylił cały czas. A, też ma tylko dwie w talii. Miłe zaskoczenie. O jeden. No tutaj akurat takich nie mam. Mglaka będę mógł mu na przykład zabić. Wyrzucamy sobie golema. No właśnie, to ten golem. Ten golem jest też bardzo fajny. Zawsze mi zostaje, zawsze. O, no dobra. Krówka. Dobra, zabijamy sobie ją, bo nie chcemy, żeby...
Nie ma ucieczki.
Okej. Dalej wygrywamy, a on nie ma już czarta na następną turę dodatkowego. Oczywiście może mu przeżyć i raczej na pewno mu przeżyje, a mi przeżyje na pewno ten golem oto. No. No i w sumie tyle, tak wygląda moje szczęście. No spoko, graj sobie takie coś. Mam trzaskający mróz. Nie wyrzuciłem go, myślałem, że go wyrzuciłem. No dobra. To my sobie skopiujemy jego zagranie. Bez problemu. Przy okazji sobie z deku wywalamy jakieś takie właśnie śmieciowe karty, które same w sobie nic nie robią. Jakbym miał dwie takie na łapie, no to byłaby to tragedia. Okej, golemik. I teraz pytanie, czy my gramy? Czy my gramy? Gramy, żeby wygrać. Pożogę mogę tu zużyć, na tego. Ale to jest jeszcze jedno właśnie pytanie, czy chcę? Czy chcę pożogę marnować? Na pewno on ma tam lepsze, chociaż ma Geralta, może właśnie złote karty. Zaryzykuję i mu zniszczę tego czarta. To był czart właściwie? Jak on się nazywa? Tak, to był czart. Dobra. No. Mamy 21, on powinien teraz spasować. Przynajmniej ja bym tak zrobił. No chyba, że ma jakieś tam ok karty mocne na następną turę. Ja tak szczerze mówiąc nie mam. Grom tak użył. Nie, jaskółkę on użył. Grom mogę użyć, ale czy nie będzie lepszy? Nie będzie lepszy. Bo to podwaja wszystkim. No, a ja nie mam takich samych kart. Dobra, gramy o tą, tak? Tego, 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 tego. Może te, bo jak mi trójki zostaną, to nawet lepiej. No, dwójeczki tak trochę słabo i to jeszcze wiecie. No dwójka jest mniejsza od trójki, o, tak. Zwiększam szansę na dobrą kartę, żeby mi została. Okej, uparty, uparty człowiek. Mogę sobie im zmniejszyć trzaskającym mrozem. Wtedy raczej odpuści.
Odporność na mróz. Odporność na mróz, odporność na mróz. On też ma dwóch odporności na mrozu. Na mrozu, na mróz. To mi w sumie nic to nie da, dobra. Bo te i tak się wyrównają. To muszę zagrać na przykład... Czy ja chcę coś grać, czy chcę odpuścić? To jest pytanie. No o jeden tak przegrywać trochę wstyd, co nie? I szkoda, smutek. Pytanie, czy jest szansa, że mi podejdzie mgła? Chciałbym nawet bardzo. W ten sposób sobie zwiększamy szansę. Ej, denerwuje mnie ten koleś. <laughs> Dobra, gramy mglaka. Prastarego czy jakoś tak. Jak to wygramy, to potem będzie jakby tak walka na top deki. Więc to będzie w miarę okej. Dalej, dalej coś gra.
Opór jest bezcelowy.
Okej. Teraz pytanie, czy ja chcę to poddać? Czy chcę grać? On ma kartę przewagi. Ja mam dwie mocne, znaczy dwie mocne, no dobra, nie mam. Poza złotymi, mam dwie złote. Spasuję. On musi wystawić jeszcze jedną kartę, żeby wygrać. Jak będzie remis, no to w następnej turze grało wszystko. Dla mnie bez problemu. Mam dwie kozackie karty. Może być. Obydwoje wygraliśmy, bo jest remis. W sumie co będzie, jak zremisujemy? Oczywiście, kto mi został? To ja i moje szczęście. O, <laughs> siema. O, czyste niebo, siema. Dobra.
Jakieś ostatnie słowa?
Na Geralta nie działają żadne removale. <laughs> O tyle dobrze. Okej, one nie są odporne na trzaskający, ale mój też nie jest odporny na trzaskający mróz. Okej, też mam mglaka niby. Ale czy ja chcę mu się pozbyć dwóch mglaków w cenie mojego jednego? Myślę, że tak, inaczej tego czystego nieba raczej nie wykorzystamy. No, raczej. No raczej tak. Miejmy nadzieję, że on ma tylko Eredina ze złotych, że nie ma tutaj żadnych złotych kart. Ani żadnych mocarzy na inne linie. Tak to wygraliśmy już, myślę. Jak na razie, wiecie.
Ostatnie słowa?
Spoko. Gramy mglaka, tak na spokojnie. Nie mam mgły, więc mi w sumie nie usunie. <laughs> Że tak powiem. Okej. Bez problemu. Bez problemu my sobie zagramy trzaskający mróz, ale to jeszcze nie teraz.
Jakieś ostatnie słowa?
Uuu. A, odporność na mróz. Uff, już się bałem, bo patrzę, tak to nie jest złote, no nie? Nie wiem, czemu myślałem, że to jest złote. Zmienili to ostatnio. Tak mi się wydaje, bo to nie jest złote, to jest srebrna karta, z tego co widzę. Okej, dwóch Eredinów odpada. Dalej wygrywam. I mogę nawet jeszcze bardziej wygrać. Dobra, wygrałem. GG.
Spoko. On ma 5, ja mam 14, on ma jedną kartę. I jeżeli to jest karta... Co zrobił? Wygrał. Dobra. Wygrał. Nieźle, nieźle, naprawdę nieźle. No. Jednak, jakby ona była w pierwszym rzędzie, to jeszcze bym coś tam może, czy coś tam ugrał. Wygrałbym na 100%, no ale... Ładnie, to było ładne. Tą pierwszą partię nie odpuszczał. Grał do końca. Pogratulujesz mi, czy nie? Pogratulował. No, spoko. Przegraliśmy, ale dostaliśmy fragmenty kart. Fragmenty kart działają jak dust. Tak mi się przynajmniej zdaje. Dobra, jeszcze jedną może. Szczerze mówiąc, z resztą kart nie grałem, więc nie wiem, czy chcę. Dobra, zagrajmy sobie na przykład tą talią. Nie grałem tą talią, tamtą, to nie, w sumie grałem raz i tamtą raz. I zobaczyłem tylko, jak bohaterowie działają. Ten bohater wkleja na stół dwóch typków chyba 7 na 7, którzy się ranią o 2. Czy coś takiego to jest, czyli są 5 na 5 zranieni. I ma kartę, która...
Jakieś ostatnie słowa?
No, Eredin.
Masz serce, Ancrate.
No. I ma kartę jeszcze taką, która daje takim właśnie... Nie to. Coś mi się to właśnie zacina, nie wiem czemu. Zmniejsz siłę jednostki innej niż złota o 1. Zwiększ siłę bazową o 4 przy wskrzeszeniu. To może być całkiem, całkiem Geralt. Tak zupełnie szczerze, zostawimy sobie to. Czyste niebo na tego jak najbardziej. Ruch dowódcy. Czy chcę... Ulewny deszcz bym chyba tylko wyrzucił, bo mam ile? Raz... W sumie nie. Nie mam żadnych. Dobra. Może być, mi pasuje. Mi wszystkie karty pasują. Szczególnie, że nie wiem, jakie są jeszcze inne. Rzucamy koksika na start. Albo nie. Może to?
Lepiej, żebyś mi się pod toporek nie napatoczył.
Może. Co prawda Geralt byłby chyba lepszy, tak mi się teraz wydaje. No ale no nie wiem. Jak on robi?
Nie rozśmieszaj mnie!
Okej, Ciri. No, on ma Ciri, fajnie.
Jakieś ostatnie słowa?
Halo, no jakiś ten... Interakcja z nią może, coś... No, wiecie.
Jakieś ostatnie słowa?
Cześć. <laughs> Dobra, widzę, że już się pan tutaj nieźle bawi.
Lepiej, żebyś mi się pod toporek nie napatoczył.
Czy to wskrzesza bazową, brązową jednostkę? Okej, czyli nie ma, że losową. Chyba że jest błąd w tekście, co może być.
Okej, no czyste niebo tutaj zagrywam. Wręcz na pewno. Tyle po twoich mglakach. No. No. Spoko. Co najgorsze, że mogą temu się wskrzesić i raczej na pewno się wskrzeszą. Chociaż, oj nie, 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 nie. Dla mnie, jakbym ja to grał, <laughs> to wiecie, co by się stało. Siłę jednostki... Które chcę? Czy chcę mu, teoretycznie zabijając to, zmniejszam szansę na to, że właśnie któraś z tych zostanie. No ale chciałbym jednak tą turę wygrać. Czy chcę zostawić? Nie, nie chcę, bo on dostanie i tak którąś z tych. Pewnie. Nie.
Dlaczego?
Zmniejszamy. Dalej wygrywamy. Zmuszamy go jeszcze, żeby... O panie. Co ja mówiłem? <laughs> Zmuszamy go, żeby wystawiał więcej kart. Dobra, jeszcze raz to samo.
A niech ci Myrkok pochłonie!
Będziemy mogli sobie wskrzeszać albo tego, raczej na pewno tego. No, no. Grom. Dobrze. No z tym już się nie bijemy. Mamy 5 kart, on ma 5 kart. Spoko, pasujemy. Mi pasuje, że tak to się mówi. No coś jeszcze zagrasz? Może... Nie. Proszę, że nie zostanie szóstka. Ej, come on. Bo bądź taki miły. Niech zostanie szóstka. Dobrze, chociaż tyle. No co prawda to jest... No co to jest? Po twojej stronie, okej. Te są +1. Fajnie, fajnie. Mglak. No boję się, że on ma mgłę na ręce. W sumie mam takie strasznie słabe karty.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
To bym sobie chciał wskrzesić. On będzie miał pożogę, czy tam jak to się tam nazywało.
Lepiej, żebyśmy się pod toporek nie napatoczyli.
Raczej na pewno. I ją użyję właśnie teraz. Chyba że użył w poprzedniej. Co to jest? Jakieś osłabienie mi się bardziej wydaje. A no tak, piorun. Spoko. To mam przynajmniej jakieś kombo z tym. Zawsze coś. Rzucamy sobie to.
Zeżrę ci serce!
Dalej przegrywamy. <laughs> Spoko. Ja nie widzę problemu. Ale no, musimy to wygrać. Co? Dzięki. To jest losowe? Losowe jednostki. Jakby jeszcze w niego trafił. O, to by było świetne. Wystawiaj dwóch tych. No gramy o wszystko, tak? Rzucamy potem to.
Okej. No, raczej przegraliśmy. Nie ma szans na wygraną. Ej, czemu to się uzdrowiło? <laughs> Tak się nie robi. Mamy róg dowódcy, który zadziała tylko na tyle. On ma jeszcze Eredina. No ja muszę grać. No ja muszę grać, bo inaczej przegram, więc przegrywam teraz czy w następnej. I tak w następnej pewnie przegram, bo on ma Eredina, to już to jest pewne. A ja mam dwa spele. Czyste niebo plus... <laughs> No właśnie. Dobra, raczej przegraliśmy. No, jeszcze mu zostaje takie coś. A gdyby to nie stało odporność na deszcz, okej, przynajmniej tyle. <laughs> Moja jedyna szansa. Rzuć teraz, nie wiem, mglaka albo coś. Siema bies. Fajnie. Tyle. <laughs> Na razie tyle. Dobra, ale sobie zagramy jeszcze to. Zobaczymy, jakie on ma karty. Okej, usuń. O, z dowolnego cmentarza. Z mojego cmentarza coś usunął. Dobra. Tyle. Koniec. Przegraliśmy. No ale było spoko. To było spoko. No w sumie czy ja wiem. No i fajnie. Poddasz się od razu, że zbijemujesz mnie, zagrasz jeszcze tą jedną kartę. Zagrał jeszcze, żeby mieć 51 do 9. Dobra. No niestety przegraliśmy 1-2. Kiedy gram w to pierwszy raz nawet w Gwincie, w Wiedźminie, w to nie grałem zbyt dużo, więc i tak to jest, myślę, że nie najgorzej. Tak? W sumie nie, bo tą jedną się poddał koleś, <laughs> więc nie, to jest bardzo źle. Ale no, wiecie, próbuję się pocieszyć. Tą drugą prawie wygraliśmy i była naprawdę, naprawdę fajna walka. Przynajmniej tak uważam. Pewnie jacyś doświadczeni gracze powiedzą, że nie. I tyle. Brak nagród, dzięki. Dobra. Wychodzimy stąd. I idziemy otwierać 5 golda, serio, do jeszcze jednej beczki. No dobra, no ale no trudno. Nie chcę, to czy nie chcę. Nie chcę, żeby ten odcinek był zbyt długi, to na pewno. Sklep. Witaj.
Klient ma zawsze rację.
Ja ci dziękuję. Kupujemy w liczbie dwóch.
Jasna sprawa.
Mogę na kredyt? Nie, nie mogę chyba.
Nie śpieszy się, sklep se tu postoi.
Potwierdzić zakup. Ja się nie śpieszę, a...
Może zupy zje.
Wow.
Dobra.
Tak, chcę otworzyć teraz beczki. Zobaczymy, co nam wypadnie. Jak wygląda otwieranie pakietów. Nie jak w Hearthstone, dostajemy tylko 4 karty. Do różnych klas już to widzimy od razu na start.
Cacuszko.
Otwórz mi to.
Wow.
Mam chyba tą drugą teraz, czy jakoś tak. Wskrześ wszystkie swoje jednostki Straży Królowej. Spoko. I gryf. Przenieś jednostkę inną niż złota z cmentarza rywala do swojego. O, spoko. Takie pod cmentarze granie. Całkiem, całkiem. I teraz wybieramy sobie jakąś lepszą.
I więcej.
Shani. Wskrześ jednostkę inną niż złota. Przemień ją w złotą. Jej obecna siła staje się siłą brązową. What?
To jest chyba złota karta z tego co widzę, chociaż wszystkie chyba są na tym samym. Posiadane 0. O, jak fajnie zrobili to w końcu. Stwórz i zagraj kopię bazową. <laughs> Brązową. Ostatniej zagranej karty specjalnej, innej niż złota. Dar natury, szani albo przeraza. Zniszcz wszystkie karty specjalne. Ze swojego cmentarza. Okej. Myślę, że wybiorę jednak ją. Brzmi fajnie. Tylko dlatego. I tak jak mówię, ja się na tym nie znam. A i tak nie macie co tam mówić. O, miałeś jakąś tam najlepszą kartę na świecie. Dalej nie spojrzałem sobie, czy kamerka zasłania cokolwiek podczas gry, ale mam nadzieję, że nie. Chyba guzik tylko pas. Tak mi się wydaje. Dobra, nieważne. Nie spojrzałem, nieprzygotowany jestem. No, tyle. No, więc nie macie co mówić, że na przykład... Aha, muszę wrócić. Otwórz beczkę. Tak. Nie macie co mówić, że na przykład zyskałem wielką szansę, żeby mieć jakąś tam kartę. I tak te karty wszystkie wylecą, kiedy ta gra skończy się beta tej gry. O, tak. I wszystkie karty zostaną usunięte.
Wow.
Drugi mglak, ten nie wiem w sumie który, to też powinno być. Ile mamy ich? O, kolejne. <laughs> Spoko. Może sobie teraz zrobimy pod to.
Więcej.
Uuu, brak umiejętności, po prostu 10 ataku. Jeździec dzikiego gonu. No nie mam jeszcze jednego. Co? Aha, wszystkich jeźdźców. Okej. I trzęsienie ziemi jakiegoś tam. Zmniejsz siłę jednostek rywala poza złotymi o 2. Myślę, żebym sobie poszedł jeźdźca dzikiego gonu, ponieważ chciałbym potworami grać. Tak. Chciałbym zacząć grać potworami. To jest wojownik, to nie jest jeździec. Jeździec, szkoda. No ale, no dobra. Mamy coś tam. Ej, nie, otwórz beczkę, ja chcę.
Ciekawe, co jest w środku.
Pewnie karty. Tak strzelam. W sumie tam złotą trafiłem, to tak nie wiem, czy to jest są... Czy powinienem okazywać takie emocje, jak przy legendzie w Hearthstone? No właśnie nie wiem, nie wiem jak te złote się liczą. Dla potworów Nekker. Zagraj wszystkie Nekkery stali. Okej, kolejne nagranie, wiesz, nie, innych. Już chyba taka trzecia karta taką widziałem. No jest jeździec, jest ten, nie wiem co to jest ta wsza. <laughs> Okej, kolejne, patrzcie.
Wow.
No czyste niebo, mam chyba i to kilka.
Cacuszko. I więcej.
Jeździec dzikiego gonu. Mam dwa takie. Mogę mieć trzy i tam to było coś innego. To właśnie to było to, co ten koleś zagrał. Wezmę sobie jeszcze jedno to. Może to być bardzo duży błąd. No ale tym raczej nie zamierzam grać. Wezmę sobie jeszcze jednego.
Tak. Teraz mam 3 te i tamten jeden, czyli zagrywam jedną i 3 wychodzą jeszcze z talii. Jeżeli dobrze rozumiem. A, tu jest otwórz kolejną beczkę. Tak. Mam jeszcze dwie beczki. Spoko. 25 minut odcinek, no czemu nie? Biedna piechota, czemu tylko biedna piechota? Tam jeszcze było jakieś jedno P. No ale no trudno. No spoko. Nad tymi się nie będziemy rozwodzić, bo to są podstawowe. Idziemy do tych lepszych. Posiadane 2, posiadane 2 i posiadane 2. Mglaka. Czy chcę? No teoretycznie chcę robić pod niego... Znaczy pod niego. Pod potwory talię, tak? Ale nie jestem pewien. Zmniejsz o 5. Ten mi się nie przydaje. Dobra, wezmę tego mglaka. Może zrobię jakiś deck pod mglaki wszystkie. Nie wiem. Otwórz kolejną beczkę. Już ostatnia beczka. Ostatnia beczka, beczunia. Otwieramy sobie. Krabopająk to jest. Możliwe. Mi to na wsze bardzo wygląda. Jad Manticory. Tak myślę teraz, czy to widziałem. Chyba tak chyba już to widziałem w grze. No. O, jakaś złota karta chyba. Tak, złota? Świeci się na złoto, nie wiem. Ło, legenda, czy co to jest? Tak za bardzo nie ogarniam. Zwiększ siłę o 1 za każdą jednostkę na cmentarzu. Spoko. Taki bolward trochę w Hearthstone'ie, no. Tylko że tam nie na cmentarzu, bo tam cmentarza nie ma w Hearthstone'ie. Ale za te karty, które zginą. Czy to jest dobre? Nie wiem. To jest co? Stwórz efekt mrozu, mgły oraz deszczu. Takie o, combo. Pod mglaki, hehehe. Zniszcz wszystkie karty specjalne ze swojego cmentarza, stwórz i zagraj jednostkę w swoim rzędzie za każdą z nich. O, czyli mogę mieć na przykład powiedzmy 4 takie karty nawet. Ale tak szczerze mówiąc, Scoia'tael za bardzo mi się nie uśmiecha granie. Jakoś tak nie lubię za bardzo, więc sobie wezmę jego. Tak, chcę tą. I pięknie, dwie złote karty chyba dostaliśmy teraz. Trochę proszku, że tak powiem, proszku, bo to są kawałki, fragmenty bardziej kart. Karty. Tworzenie, kolekcja kart, tak. Kolekcja kart. I czy nam się jakieś powtarzają? Raczej chyba na pewno. Raczej chyba na pewno, wow. <laughs> Niezłe combo. Osiągnąłeś poziom trzeci, odblokowałeś możliwość niszczenia niepożądanych kart. Zniszczyć raczej bym nie chciał. Czy jest coś takiego zbędne karty? Tak, mogę mieć <laughs> plus 15.
Jej, plus 15 fragmentów. Sprawdźmy sobie, jaką jest złotą. Ona kosztuje aż 800. Uuu, to coś czuję, że będzie dużo zbierania na złotą. Czyli to są takie jakby legendy, chociaż to też jest złota. A tyle nie kosztuje. A ta kosztuje 80. A bo to nie jest złota. To jest złota. To jest złota. No to też 200 kosztuje, no nie wiem. Neutralny. Czy chcę atrapę? Nie wiem. Zobaczę potem. <laughs> Na razie tworzyć nie będziemy, tak sobie wbiję może 10. poziom, dopiero wtedy będę tworzył, jak mi się uda w ogóle. Bo jeszcze nie wiem, czym chcę grać i w ogóle co jest w tej grze. Więc to było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jak chcecie więcej, możecie zostawić łapkę w górę i napisać komentarz, bo w sumie nie wiem, czy coś więcej z tego nagrywać. Musiałbym się trochę poduczyć, pewnie widzieliście. No, ale to było na tyle. Trzymajcie się na razie. Hej!